Witam serdecznie, kochani, spod znaku Skorpiona w tym czytaniu kart Tarota dla Was na maj, na nadchodzący miesiąc. Zaczniemy em, to czytanie od spraw tych takich bardziej przyziemnych, związanych z pracą, finansami. Potem przejdziemy do planów i przedsięwzięć. Zapytamy także później o zdrowie, a w dalszej części czytania będziemy już te bardziej osobiste kwestie roztrząsać, kontakt z bliskimi, a także miłość, tak? Będzie także tutaj coś dla singli, więc moi drodzy, no nie martwcie się, nie pamiętam o was single także. Będzie także pytanie o ewentualne przeszkody, pomocne wpływy, wszystkie te fajne rzeczy. Zanim przejdziemy do czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję, a my patrzymy już, co mamy tu na stole. I teraz tak. Okej, okay. Mamy tu w tych kwestiach związanych z pracą, z finansami, praca, obowiązki ogólnie, no, praca jest obowiązkiem, ale mamy tu kartę Księżyca. I Księżyc mówi o tym, że jeżeli macie jakąś taką rzecz, czego, o której spodziewacie się w maju, ale raczej, wiecie, nie, że spodziewacie się, że fajnie będzie, a raczej spodziewacie się, no, że tak raczej to nie pójdzie w tym kierunku, w którym byście chcieli, czyli te takie złe przeczucia, które macie, to całkiem możliwe, że część z nich przynajmniej, część z nich przynajmniej może się sprawdzić, tak? Więc jeżeli myślicie, a no maj nadchodzi, czyli pewnie trzeba będzie zrobić to, to, to i to, dorzucą nam godzin czy coś takiego, całkiem możliwe, że tak, nie będę ukrywał, nie będę ukrywał, ale Skorpiony, mam wrażenie tak, że, że to nie będzie jakoś straszne w pełni, dlatego mówię, że przynajmniej po części się tylko sprawdzą, bo mamy giermka pucharów i giermek pucharów mówi o tym, że raczej będziecie w dobrych nastrojach, że szczególnie podejmując się tych takich rzeczy codziennych, takich właśnie związanych z pracą, czy takich, które na co dzień musimy się nimi zajmować, żeby przetrwać, tak? Bo tutaj mówimy o rzeczach, które musimy robić, tutaj są takie rzeczy, które chcemy robić, bardziej będzie o planach i tych rzeczach, które no, sami byśmy chcieli, żeby do, do nich doszło, to robiąc te codzienne sprawy, będziecie raczej w dobrych humorach, w dobrych nastrojach, będzie to Wam przychodziło stosunkowo łatwo. Giermek pucharów mówi o takich małych zwycięstwach, o takich małych zyskach, małych pozytywnych No, po, tak, tak, że poukładają się rzeczy w pozytywny sposób, więc w tym wypadku nie, nie widziałbym akurat, akurat tego księżyca jako czegoś takiego przejmującego, strasznego, co by, wiecie, zaćmiło całość maja. A także nie dotyczy to raczej kwestii finansowych, bo as denarów, on często po prostu już mówi o tych kwestiach finansowych, wskazuje na to, że coś konkretnego, takiego jednego, co wy byście chcieli uzyskać, to uda się uzyskać. Ja nie mówię tutaj o wygranie w totka, niestety to nie jest, as denarów nie mówi o takim uzyskaniu czegoś, on mówi o czymś, o co zabiegamy, o co się staramy. To jest często też taka, wiecie, zapłata za włożoną pracę, więc mamy podstawy, wiecie, z jakiego powodu te pieniądze, czy ta, ten zysk, bo ogólnie as denarów mówi o zysku, niekoniecznie tylko o pieniądzach, miałby do nas przyjść, ale no to wiecie, jeżeli jest ten księżyc, no to on tylko troszkę będzie tutaj rzutował na pewne rzeczy, ale nie będzie przekreślał tego asa denarów i tej, tego giermka pucharów w żadnym wypadku. Plany przedsięwzięcia. Mamy tu kilka rzeczy, trzeba to teraz rozbroić. Na pewno pojawi się jakaś nowa koncepcja, zupełnie nowa koncepcja, całkiem możliwe, że ona nie jest tak, że ona jest teraz przez kogoś przed wami ukrywana. To możliwe, że ktoś ten jeszcze o tym w żaden sposób nie pomyślał. Może chodzi o was nawet, tak, Skorpiony? Przecież to wy możecie wpaść na jakiś pomysł, który się dopiero teraz w maju wam w głowie narodzi, ale w tym wypadku to dwójka buław mówi o rozpoczynaniu i wprowadzaniu takiej koncepcji, która no, jest raczej nowa. To jest robienie czegoś, czego jeszcze wcześniej nie robiliście, albo przynajmniej nie robiliście od długiego czasu. Jest to coś, w czym, no wiecie, nie macie jakiegoś wielkiego doświadczenia. Może jest jakaś taka koncepcja, moi drodzy, żeby zacząć tam coś ćwiczyć, a nigdy tego wcześniej nie ćwiczyliście. Ktoś wam taki pomysł sprzeda, powie, chodź Skorpionie ze mną na zajęcia, ja na takie rzeczy chodzę, e, może tobie by się spodobało i może wam się akurat spodoba, bo widać, że e, bo, bo dwójka buław mówi o takich rzeczach, które zaczynamy, do których jesteśmy zapaleni, tak? Trochę, przynajmniej na początku. Siódemka pucharów za to mówi jeszcze, bo, bo to jest ta jedna nowa rzecz, która się pojawia, ale siódemka pucharów wskazuje Skorpiony, że ten miesiąc będzie obfitował w no, wydarzenia, w te plany, więc będą się pojawiać, może już wy je macie, już wiecie, że każdy weekend maja coś się będzie działo, więc ta siódemka pucharów będzie mówiła o tym, że będzie tego dużo, będzie na pewno więcej niż zwykle, tak? Więc okej, to trzeba zawsze, wiecie, sprowadzić. Karty zawsze mówią o e, takim subiektywnym podejściu, czyli to jest tak, jak to wy odbieracie, e, więc moi drodzy, jeżeli macie z reguły tak, że faktycznie nawet normalnie z założenia co miesiąc, w każdym miesiącu, co weekend jest coś do zrobienia, no to tutaj będzie tego jeszcze więcej, tak? Ale jeżeli no raczej wiedziecie takie bardziej pustelnicze życie, gdzie raz na miesiąc coś się wydarzy, no tutaj podejrzewam, że zdziwicie się, że faktycznie może nawet co weekend coś się wydarzy, albo co drugi weekend będzie coś do zrobienia. Ogólnie, wiecie, rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Że no, doprowadzamy to do naszego takiego stanu domyślnego i wtedy to, co karty mówią, interpretujemy w taki sposób. Ja staram się dawać te przykłady, staram się to tak opisywać, żeby stawało się to tak dla wszystkich było do odczytania i do odebrania. Skorpiony. Szóstka denarów za to też mówi o jednej fajnej sytuacji, ale raczej jednej, raczej jednej, gdzie coś, czego nie myśl, o czym nie myśleliście, że wam się spodoba, ale to jest też jakiś wasz plan, bierzecie w tym udział, może niekoniecznie jakoś stuprocentowo, tylko i wyłącznie z waszej woli, ale coś, co nie myśleliście, że wam się spodoba, spodoba się wybitnie. Będzie naprawdę fajnie, aż trochę zaskakująco. Ja często daję taki przykład przy szóstce denarów w takim kontekście właśnie planu, że odwiedzamy kogoś z rodzinki, może teściową tą taką, wiecie, stereotypową. Ja ogólnie twierdzę, że to jest trochę krzywdzący stereotyp, ale no, trzymajmy się jako przykładu, gdzie no, nie spodziewacie się, że to będzie fajny obiad, czy tam fajna wizyta, a okaże się, że będzie zaskakująco przyjemnie, nie? Moi drodzy, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, e, samopoczucia, humor będzie Wam dopisywał, e, będziecie, moi drodzy, całkiem, wiecie, w takim dobrej odporności. Raczej bym nie widział tutaj tego, żeby coś miało, wiecie, was tam nagle zaatakować, tak? Ale połączenie Królowej Denarów z Kartą Sprawiedliwości wskazuje na to, że żeby tak było, żeby był pełen spokój, to trzeba realizować wszystkie konkretne zalecenia, jakie mamy. Trzeba, jeżeli mamy jakieś plany, że idziemy gdzieś tam do lekarza, jesteśmy umówieni, czy tam nawet do dentysty, czy coś takiego, trzeba brać to na poważnie, trzeba faktycznie z takim pomyśleniem, tak, zrobić, czyli trzeba trochę myśleć. Ja nie twierdzę, że nie myślicie na co dzień, Skorpiony, nie, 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 zupełnie nie o to chodzi, tylko że właśnie tak zwrócić uwagę, że jeżeli mielibyście jechać do kogoś znajomego, gdzie są załóżmy dzieci, które mają, wiecie, te gile takie zawsze ciągnące się do kolan e, i zawsze chociaż jedno jest z nich chore, no to nie zdziwcie się potem, że jednak was to może dosięgnąć. I teraz pytanie, czy jesteście w stanie sobie na to pozwolić, czy nie, to już jest wasza decyzja, czy się na to odważacie, czy nie, ale no ogólnie nie zdziwcie się, że jak pójdziecie w ognisko <laughs> ciągnących się gili, to że sami tego gila złapie, złapiecie, nie? To taka karta sprawiedliwości o tym mówi, a królowa denarów o myśleniu w przód. Zobaczmy, moje drogie skorpiony, teraz, jak będzie się układał ten kontakt z bliskimi, ważnymi dla Was osobami, rodziną, ogólnie przyjaciółmi, tak? E, osobami, na których Wam zależy i którym zależy na Was, a także zapytamy o relację z tą najważniejszą osobą, o miłość po prostu, tak? E, zobaczymy, co tutaj będzie się działo i też e, będzie tutaj interpretacja tej części czytania dla osób, które są singlami. Może karty tutaj coś nam zdradzą, ale kontakt z bliskimi, rodziną bardzo, bardzo fajny. Tak, mamy kartę świata, ona tutaj dominuje, nawet jest po środku. Świat to najbardziej pozytywna, najbardziej pozytywna karta w całej talii. Ja to często powtarzam. Mam nadzieję, że już część z Was pewnie o tym wie, już pewnie do, by mówiła Kosma, to już przestań to powtarzać, no ale dobra, może w przyszłości, może w przyszłości. Um, świat dogadujecie się wy z wszystkimi po prostu w koło świetnie, tak? E, widzę tutaj robienie jakichś dalekosiężnych planów e, z kimś, ewentualnie karta cesarzowej może nawet wskazywać na to, że ktoś z waszych bliskich będzie może w ciąży, tak? Całkiem możliwe. Cesarzowa e, wskazuje na to także, więc muszę o tym powiedzieć. Za to mamy też ósemkę pucharów i ósemka pucharów raczej bym powiedział, że jest taką neutralną trochę kartą, bo może mówić o tym, że z jakiegoś planu trzeba będzie troszkę zrezygnować, ale to nie będzie Was jakoś bolało, tak? Że jakiś kontakt z, z kimś właśnie bliskim No, może będziecie umówieni, ale jednak potem stwierdzicie, że nie może ktoś, albo wy nie możecie, albo może ta osoba nie może. I, i to podejrzewam, że nie będzie was bolało, bo będziecie mogli Skorpiony na przykład przenieść to na inny czas, czy coś podobnego takiego. Więc tu też można sobie wyobrazić sytuację, gdzie mamy dwie rzeczy, które się dzieją jednego dnia, wśród, szczególnie jeżeli mamy tu siódemkę pucharów, jest wiele rzeczy do zrobienia, może tak być. No i wy wtedy wybieracie jedną opcję, czyli jednej re-, rezygnujecie, ale potem macie poczucie, że chyba wybraliście dobrze, tak? Że wybraliście całkiem dobrze. Ósemka pucharów to tak jest taka troszkę słodko-gorzka, że no z jednej strony trochę szkoda, ale z drugiej strony nic złego się nie stało, aż takiego, a wręcz może nawet coś dobrego z tego wyniknęło. Skorpiony, zobaczmy, jak ten kontakt z tą najważniejszą osobą u Was wygląda. I najpierw będziemy interpretować to czytanie dla osób, które no już taką osobę mają. I tu muszę od razu powiedzieć, że będzie troszkę... Um, przygotować się trzeba na zmienność. Mamy dziesiątkę mieczy, mamy asa buław i trójkę denarów. I tu widzę, moi drodzy, że pewne plany trzeba będzie zmienić, tak? Trzeba będzie zmienić, bo one nawet nie tyle, że trzeba będzie zmienić, one się same zmienią. Ehm, może coś takiego wypłynąć, że kochani, załóżmy planujecie, tutaj jest taki as buław, On może mówić, że w jakimś weekend planujecie sobie czas tylko i wyłącznie dla siebie. I wtedy no, dochodzi do tego weekendu, a okazuje się, że załóżmy ten partner, partnerka się rozchoruje w tym czasie i no nie będziecie mogli tego zrezygnować. I będziecie tą zmianę jednak... To nie jest tak, że zarzucicie ją zupełnie, bo mamy trójkę denarów, która mówi o tym, że po prostu coś innego wymyślicie, tak? Pewnie w innym czasie, może troszkę w innej formie, więc okej. Trochę podobnie jak w przypadku tej ósemki pucharów, że no szkoda, duża szkoda, że się nie wydarzyło, że tutaj się ten plan zmienił, ale no nie wszystko stracone, bo ogólnie ta... Ta karta asa buław i trójki denarów mówi o tym, że wy jako dwie osoby dogadujecie się super. Tak? Dogadujecie się naprawdę, szczególnie w takich celach i wspólnych planach Skorpiony, to ja bym tu widział, że no, myślicie jedno, jesteście jednomyślni, tak? Że okej, pewne rzeczy mogą się wydarzyć, ale tego nikt nie przewidział. Dziesiątka mieczy często właśnie mówi o czymś takim, czego się nie da przewidzieć, tak? To się zdarza nagle, to się zdarza konkretnie, często też w momencie, kiedy coś już mamy umówionego i tak dalej.
I tutaj nagle ciach, no jakaś przeszkoda, ale no wy po prostu w tym miesiącu będziecie mogli, no wy będziecie się dogadywali super, tylko okoliczności mogą temu nie sprzyjać. Dziesiątka mieczy, ja dałem taki przykład jednego weekendu, ale może być też taka sytuacja, gdzie w ogóle trzeba będzie troszkę pewne rzeczy pozmieniać, te plany, bo może wasz partner, partnerka będzie na jakąś delegację jechała, czy ogólnie będzie tam praca jakoś wchodziła w drogę i, i, i będzie mieszała, więc to też będzie ciężko przewidzieć, bo to się wydarzy w trakcie maja, podejrzewam, ale no, wy sobie poradzicie, może w inny sposób do tego po prostu podejdziecie. Skorpiony, jeżeli jesteście singlami, no kochani, tutaj te, to czytanie będzie miało inny, zupełnie inny wydźwięk, bym powiedział, bo jeżeli jesteście w aktywnym szukaniu, jeżeli jesteście w aktywnym szukaniu kogoś, kogo byście chcieli właśnie tam może zacząć randkować czy coś takiego, to tu przygotujcie się, że będzie raz dobrze, a raz no, nie będzie to trafiony, tak? Ja bym widział tu taką sytuację, gdzie, gdzie będzie jakaś osoba, z którą się spotkacie i będzie ona na przykład wcześniej wydawała się może na tych aplikacjach Skorpiony nawet jakoś bardzo ciekawie, interesująco, wiecie, taka, która, do której się zapalicie do tego spotkania, a potem już na samym, w samym momencie no nie za bardzo, tak? Okaże się, że tam to, to, to nie jest trafiony wybór, nie wiem, może będzie ktoś śmierdział albo <laughs> takiego. E, uważam, nie zdziwcie się, to, to się zdarza, to się zdarza czasami. E, moi drodzy, okej, to nie wypali, ale widzę też ta trójka denarów mi tutaj cały czas e, widnieje i ona by wskazywała na to, że jakąś no, inną, kolejną znajomość nawiążecie i chociaż może w maju ona jednak no, się jeszcze nie rozwinie, ale będzie już miała jakieś podstawy. Będzie to coś, z czym byście, kochani, faktycznie no, potem chcieli dalej pracować, pewnie w czerwcu, na lato, więc no, mówię, przygotujcie się, że może być różnie, tak? Tak naprawdę to, to jest to, co tu karty przekazują. Nie powiem, żeby był to jakiś wybitny, najlepszy miesiąc Skorpiony dla Was do poznania kogoś naprawdę takiego, żeby, wiecie, zmiótł Was z nóg, nie? Zobaczmy, jaki znak zodiaku będzie dla Was ważny w tym miesiącu. I mamy barana. Baran W tym wypadku na to wychodzi, że będzie taką, że osoby spod znaku barana będą miały większy wpływ na Was. Tak? Będą, wiecie, ich wiadomość od przyjaciela barana będzie bardziej znacząca. E, tak? Jeżeli widzicie, że załóżmy macie w rodzinie kogoś, kto jest spod znaku barana, może z ascendentu barana i teraz jest tam podejrzenie, że ktoś może być w ciąży, to to może tutaj karty akurat, wiecie, nawiązują do tego, że jeżeli kolega z pracy jest spod znaku barana, to też możecie się, nie zdziwcie się, jeżeli ta osoba będzie miała jakiś większy wpływ na was. Ogólnie to nie znaczy, że to będzie zawsze wpływ pozytywny albo zawsze negatywny, ale będzie miał większe przełożenie, nie? O to, o to w tym chodzi. Zobaczmy teraz, moje drogie skorpiony, jaki mamy, jaką mamy ewentualnie przeszkodę. Mamy też pomocny wpływ, czy też dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę i radę kart. Okej, ciekawie, że przeszkodą jest ta dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy, ona wymaga niestety troszkę więcej wytłumaczenia, jeżeli mówimy o przeszkodzie, bo ona mówi o tym, że się martwimy. O tym, że czujemy, wiecie, niepokój, że coś może pójść nie tak. I okej, jest tutaj ten księżyc, z tym, że księżyc jest trochę bardziej racjonalny niż dziewiątka mieczy, tak? Księżyc, chociaż jest i tak kartą intuicji i tak dalej, to z reguły jak on się pojawia, to jest coś na rzeczy. Przy dziewiątce mieczy niekoniecznie. I tak naprawdę ja bym tutaj odbierał to jako przeszkodę w taki sposób, że wy będziecie, skorpiony, się czymś martwić, że będzie miało miejsce w maju, może nie wiem, ta dziesiątka mieczy was tu zaskoczy, no była mowa o tym księżycu, że był trochę zmartwieniem i tak dalej. I przeszkodą nie jest obiekt zmartwienia, bo najwyraźniej on nie wyjdzie jakoś specjalnie tu źle, tak samo tutaj będzie można to jakoś naprawić, tak? Ale samo zmartwienie i samo martwienie się tym czymś będzie przeszkodą. I może, wiecie, powodować, że nie będziecie mogli spać, albo że będziecie myśleć nad czymś tam cały czas i ciężko będzie się tych myśli pozbyć. Więc, moi drodzy, jeżeli faktycznie pojawią się jakieś tam zmartwienia, pojawią się jakiś, jakiś tam taki stres związany z jedną rzeczą, pamiętajcie, że jak jest dziewiątka mieczy, ona bardzo rzadko dochodzi do skutku, tak? I teraz karty wskazują na to, że dobrą rzeczą, która idzie w waszą stronę, jest czwórka mieczy, czyli karta spokoju, karta Wręcz mogłaby być, można by było to odebrać tak, wiecie, jeden do jednego, bok w bok, tak? Że wy się martwicie, a dobrą rzeczą jest to, że nie ma się czym martwić tak naprawdę, tak? Albo w, nie będzie to w takim wymiarze, jakby można było się obawiać, więc no tak samo ja nie widzę tu jakichś strasznie, strasznych powodów do zmartwienia, więc jeżeli was tam jakieś takie myśli ciążą, no to ja wiem, że mogę wam e, powiedzieć piętnaście razy, żebyście się aż tak tym nie martwili, ale nigdy chyba w historii ludzkości powiedzenie komuś czegoś takiego faktycznie nie zadziałało, a przynajmniej nie na miejscu, nie w tym momencie, nie? Ale może ta myśl jakoś pozwoli Wam szybciej właśnie z tego gąszcza myśli wyjść i, i, i mieć poczucie, że jednak nie jest źle. Ósemka buław jako rada kart, tak? Czyli działajcie, róbcie rzeczy, starajcie się zrobić jak najwięcej tak naprawdę, to jest to, co ta karta mówi. Czyli jeżeli macie też tą siódemkę pucharów, jest tu wiele rzeczy, które byście mogli zrobić, które będziecie mogli robić, się tego podejmować w maju, to postarajcie się wyciągnąć z tego jak najwięcej, tak? Wiecie, wydaje się, że to będą fajne rzeczy, więc... Więc to tylko na plus, jeżeli uda się zrobić ich jak najwięcej. Moje drogie skorpiony, rozkład dla Was na maj. Nie martwcie się aż tak bardzo, to jest ta myśl przewodnia. Jeżeli dotrwaliście do końca, czytanie może Was zainteresowało, zostawcie lajka. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, skorpiony. Pa!